Dziś niedziela, trzydziesty dzień stycznia. Michał Cholewiński, witam Państwa i zapraszam na popołudniowe wydarzenia. Tragiczne żniwo wielogodzinnych wichur.
Telefony nadal napływają.
Tam leży jakiś pień, nie ma przejazdu.
Nie ma prądu. Tak na godzinę włączyli i znowu wyłączyli.
Wirusowy rekord niedzieli.
Około czterdzieści pięć do pięćdziesięciu procent osób, którzy zjawiają się w punkcie wymazowym, ma wynik pozytywny.
Teraz owszem, mamy łagodne, łagodniejszy nieco omikron, ale o większej zakaźliwości.
I nowy kandydat na selekcjonera.
Jednak Cezary Kulesza zdecydował się na Czesława Michniewicza.
Jest trenerem zadaniowcem.
A na początek oczywiście dramatyczne skutki wichur. Zawalone budynki, dziesiątki tysięcy ludzi bez prądu, odwołane loty i rejsy. A w wielu miejscach naprawdę potężne zniszczenia. W powiecie wejherowskim drzewo zabiło pasażera busa, raniąc poważnie kolejną osobę. Telefony do straży pożarnej wciąż się urywają, a liczba wezwań przekroczyła dziesięć tysięcy. Katarzyna Kajdasz.
Uszkodzone budynki, pozrywane dachy i tysiące powalonych drzew.
Ja na trzecim piętrze mieszkam, to myślałam, żeby okna powylatują.
W nocy silny wiatr dał się we znaki mieszkańcom całego kraju. Najmocniej, bo aż sto dwadzieścia kilometrów na godzinę wiało na północy. Najwięcej pracy mieli strażacy w województwie pomorskim i zachodniopomorskim.
Usuwanie powalonych drzew, połamanych gałęzi. Zabezpieczaliśmy też uszkodzone dachy.
Jeden budynek gospodarczy, w którym znajdowało się sześćdziesiąt krów, też został częściowo zawalony.
Do tragedii doszło w Tłucznie w powiecie wejherowskim.
Drzewo przewróciło się na samochód. W samochodzie znajdowały się dwie osoby. To jedna osoba została ranna, jedna niestety zginęła.
Silny wiatr wieje od soboty. I M G W wydał ostrzeżenia drugiego i trzeciego stopnia. Alert obowiązuje w całym kraju. Na skutek nawałnic ucierpiało też wiele gospodarstw. W miejscowości Rajsko pod Kaliszem wichura zerwała dach skórnika. W budynku znajdowało się prawie trzydzieści tysięcy kurcząt.
Prowadzimy działania pod postacią zabezpieczenia części hali celem właśnie zapewnienia ochrony ptaków.
W wielu miejscach w kraju brakuje prądu. Najgorzej sytuacja wygląda na północy i w Wielkopolsce. W Kołobrzegu blackout trwał ponad siedem godzin.
W nocy zgasło, rano yy, było chwilę i teraz nie ma znowu.
Tak na godzinę włączyli i znowu wyłączyli.
Była potrzeba właśnie dostarczenia prądu dla osób, które są podtrzymywane przez specjalistyczną aparaturę medyczną.
Powalone drzewo zablokowało też trójmiejską S K M-kę. Pociągi zaczęły jeździć dopiero rano. A to już warszawska Wola. Drzewo, które powaliło wiatr, uszkodziło w sumie cztery samochody, sklep spożywczy i ogrodzenie.
I M G W ostrzega, wiatr z pewnością da dziś jeszcze o sobie znać.
Możemy spodziewać się przez jeszcze całą niedzielę oraz noc z niedzieli na poniedziałek bardzo silnych porywów wiatru przekracza-, przekraczających sto kilometrów na godzinę.
W związku z coraz wyższym poziomem wody w Bałtyku ostrzeżenie wydało też Biuro Prognoz Hydrologicznych.
Może ta woda wylać i powodować tak zwaną powódź sztormową.
Jesteśmy przygotowani na, na to, aby podjąć działania związane z zabezpieczeniem, czy to, czy to układaniem worków z piaskiem, czy też układaniem specjalistycznych zapór.
Według prognoz wiatr w całym kraju osłabnie w poniedziałek rano. Niestety nie na długo. Kolejne porywiste podmuchy już od środy. Lepiej więc oprzeć się pokusie i w miarę możliwości nie wychodzić z domu. Katarzyna Kajdasz, Polsat News.
Widać dziś bardzo wyraźnie skutek większego testowania. Mimo że to niedziela, jest ponad czterdzieści osiem tysięcy dodatnich wyników testu na koronawirusa. Dobra wiadomość jest taka, że obciążenie szpitali nieporównanie mniejsze niż jeszcze kilka tygodni temu. Agnieszka Witkowicz-Matolicz.
Do naszego punktu wymazowego codziennie zjawia się około setki osób.
To jak szybko Omikron napędza piątą falę epidemii widać w tym punkcie wymazowym w Lublinie.
Średnio co druga osoba niestety jest chora na COVID dziewiętnaście.
W skali kraju pozytywny jest co trzeci test, o czym informuje dziś na Twitterze minister zdrowia.
Ostatnie siedem dni to ponad milion wykonanych testów. Średnia dzienna przekroczyła w tym tygodniu sto pięćdziesiąt tysięcy, a udział pozytywnych wyników to ponad trzydzieści pięć procent.
Mamy łagodne, łagodniejszy nieco omikron, ale o większej zakaźliwości. W związku z tym tutaj mamy też kolejne wyzwanie dla systemów opieki zdrowotnej.
Wyzwanie z dnia na dzień coraz większe. Dziś potwierdzono ponad czterdzieści osiem tysięcy nowych przypadków koronawirusa. To czternaście tysięcy więcej niż przed tygodniem. Przybywa też chorych w szpitalach, gdzie z powodu COVID dziewiętnaście leży już ponad piętnaście tysięcy osób. Coraz częściej chorują dzieci.
Tych dzieci faktycznie przybywa lawinowo.
W większości przechodzą zakażenie łagodnie, ale nie wszystkie.
Przyjmujemy około dziesięć do piętnastu dzieci dziennie. W tej chwili na oddziale, który ma czterdzieści pięć łóżek, leży czterdzieści dwa dzieci.
Przybywa też dzieci z zespołem pokowidowym, czyli P I M S. Zaczyna się podobnie.
Gorączka, którą nie można, jak to się mówi popularnie, zbić.
Oni są naprawdę bardziej chorzy niż pozostali pacjenci. Ich boli, jak się na nich spojrzy.
W tym gdańskim szpitalu jest już ponad dwudziestu pacjentów z zespołem pokowidowym.
Mają wiele dolegliwości bólowych, objawy z przewodu pokarmowego, skórne.
Pomorska konsultant do spraw pediatrii alarmuje. Niedługo może zabraknąć immunoglobuliny, bardzo potrzebnego w leczeniu P I M S leku.
Nie wyobrażam sobie, żeby powiedzieć matce, która ma umierające dziecko z powodu P I M S-u, że proszę pani, nie mam leku dla tego dziecka.
Problemy z dostępnością leku są w całej Europie. Lekarze tym bardziej namawiają do szczepień.
W szpitalach praktycznie są tylko dzieci niezaszczepione.
W stosunku do ewentualnych powikłań poszczepiennych, to powikłania pokowidowe są znacznie częstsze i znacznie gorsze.
Od piątku dzieci od dwunastego roku życia mają wystawiane skierowania na dawkę przypominającą szczepionki. Trzecią dawkę przyjęło już ponad dziesięć milionów Polaków. Agnieszka Witkowicz-Matolicz, Polsat News.
Ledwie ruszyło testowanie w aptekach, a już są pomysły na zmiany. Nie w środku, a w namiocie przed placówką. To jest pomysł farmaceuty z Poznania. W liście do ministra zdrowia apeluje o zmianę rozporządzenia tak, by było, jak sam przekonuje, bezpiecznie i łatwo. Tymczasem wciąż bywa trudno o apteczne testy, przynajmniej w Poznaniu. Marcin Wojciechowski.
Ponad sto czterdzieści tysięcy testów na COVID dziewiętnaście w ciągu minionej doby. Od czwartku zbadać można się także w aptekach.
Naprawdę nie widzę, żeby ktoś był przygotowany.
Na razie na trzynaście tysięcy działających w Polsce aptek do programu zgłosiło się niespełna sto czterdzieści.
Przypatrzmy się dotychczasowym punktom. To są bardzo często oddzielne pomieszczenia, yy, yy, które, które są zabezpieczone właśnie chociażby lampami U V.
Takie wymagania stawiane są też przed aptekami.
Trudne stworzenie jest akurat w tym dokładnie miejscu e, takiego miejsca, w którym nie krzyżowałyby się drogi pacjentów i personelu.
W Poznaniu do programu przystąpiły na razie jedynie trzy apteki.
Z tego, co usłyszałem przed chwilą, będą te testy robione po godzinach pracy apteki. Uważam, że to jest rozsądna propozycja.
Pozostałe dwie apteki jeszcze nie testują, bo nie dotarły preparaty.
Część więc tych stu trzydziestu siedmiu aptek nie otrzymało te testów z uwagi na fakt, że dzień wcześniej nie było złożone zamówienie.
Marcin Staniewski, farmaceuta z Poznania, jest autorem petycji do ministra zdrowia.
A to jest proste, to jest proste badanie.
Jego pomysł to namioty do testów przed aptekami.
Moglibyśmy testować bez wchodzenia pacjentów, bez szybkiego przygotowania e, lokali, które, jak dobrze wiemy, nie spełniały do tej pory, bo nie było takiej potrzeby, żeby one spełniały e, tego typu wymogi.
Zgłoszenia od aptek cały czas napływają, a projekt z czasem pozwoli testować na jeszcze większą skalę.
Zawsze rozładowuje to trochę kolejki.
Wydaje mi się, że trzeba się testować i to jest chyba najszybsza metoda, żeby załatwić problem pandemii.
Dostępność testów i możliwości przeprowadzenia jest jak najbardziej pozytywna.
W Polsce jest około dziewięćset punktów wymazowych. Kolejne apteki, które dołączą do systemu, będą wydłużać tę listę. Marcin Wojciechowski, Polsat News.
Wczoraj rozmowa w Madrycie, pojutrze w Kijowie. Ukraina wciąż tematem numer jeden. Premier mówi dziś o odradzającym się rosyjskim neoimperializmie i wzywa do jasnej odpowiedzi z pełnym wsparciem dla Kijowa. Na tym jednak zgoda wśród polityków się wyraźnie kończy, a zaczyna wzajemna licytacja, kto dotąd bardziej sprzyjał Kremlowi. Marta Kurzyńska.
To recepta premiera na rosnące ceny. Tarcza antyinflacyjna.
Najbardziej radykalną tarczę antyinflacyjną w Europie.
Szef rządu mówił dziś o niej na Kongresie Rolników.
Co najmniej do przełomu lipca i sierpnia utrzymamy ten obniżony poziom cen V A T Na paliwa.
Z wysoką inflacją mierzy się cała Europa.
W Hiszpanii klimat jest inny. Mają dużo słońca, bardzo korzystną sytuację. A na co narzekali w pierwszej kolejności nasi przyjaciele hiszpańscy? Na to samo. Na wysokie ceny gazu, które wpływają na wysokie ceny energii.
W Madrycie na kongresie partii prawicowych jednak nie drożyzna, a zagrożenie ze strony Rosji było jednym z głównych tematów.
Wszyscy obecni deklarują pracę między innymi nad tym, by zabiegać, by narody Europy działały solidarnie w obliczu zagrożenia agresją zewnętrzną.
Gośćmi spotkania byli poza polskim premierem między innymi premier Węgier, przewodniczący Fideszu i Marine Le Pen, szefowa francuskiego Zjednoczenia Narodowego.
Premier Morawiecki jedzie do Madrytu i spotyka się z, z koniami trojańskimi Unii Europejskiej.
To jest cały czas próba tej samej, używania tej samej zgranej talii kart. Nie będę udowadniał, że nie jestem wielbłądem, bo to jest bez sensu.
Premier Mateusz Morawiecki stwierdził, że to, co dzieje się na wschód od naszych granic, to efekt działań Platformy. Tusk patrzy na gazowy pistolet przystawiony przez Putina do głowy Ukrainy i Polski i wielu innych państw i udaje, że to pistolet na wodę. Opozycja zarzuca mariaż z antyunijnymi środowiskami.
Bierzecie udział w politycznej hucpie. To się dzieje po raz drugi. Zaprosiliście tych ludzi, którzy szukają politycznego wsparcia w Europie i w demontowaniu Unii Europejskiej, często w, w, na Kremlu i u Putina.
Te histeryczne ataki wynikają wyłącznie z tego, że koledzy z Europejskiej Partii Ludowej, więc również z Platformy, obawiają się tego, że sojusz konserwatywnej centroprawicy w Parlamencie Europejskim odbierze monopol ich przyjaciołom.
To nie pierwsze spotkanie w tym gronie. W grudniu na zaproszenie prezesa PiS przyjechało do Warszawy trzynastu liderów partii prawicowych i konserwatywnych, którzy już w lipcu podpisali deklarację ideową. Marta Kurzyńska, Polsat News.
Na wschód od ukraińskich granic sto trzydzieści tysięcy rosyjskich żołnierzy cały czas w gotowości, a to trudne militarnie położenie pogorszyć mogą jeszcze wspólne manewry Białorusi z Rosją. Na północy Łukaszenka twierdzi, że gromadzi siły zbrojne w razie prowokacji. Kijów odpowiada, że to nonsens. Andrzej Wyrwiński, nasz reporter w drodze na pogranicze Ukrainy i Białorusi. Andrzeju, dzień dobry. Na ile poważnie wygląda zagrożenie z tej właśnie strony?
Dzień dobry. Jeden z amerykańskich think tanków właśnie opublikował raport, według którego do ataku dojdzie w ciągu kilku tygodni, a nie kilku dni. Najbardziej prawdopodobny scenariusz to zajęcie Republik Donba- zajęcie Donbasu. Tam pretekstem ma być ochrona ludności cywilnej, ale także rozmieszczenie wojsk na Białorusi. Już dziesiątego lutego rozpoczynają się tutaj wielkie manewry białorusko-rosyjskie. Od tygodni tutaj na południową, do południowej części Białorusi przyjeżdżają Przyjeżdżają pociągi wypełnione sprzętem wojskowym. Aleksander Łukaszenka w swoim ostatnim orędziu mówił zresztą o wzmocnieniu południowej flanki Białorusi. Cała granica między Białorusią a Ukrainą to ponad tysiąc kilometrów. Chcieliśmy, chcieliśmy Państwu pokazać jej konkretny odcinek. Jesteśmy w miejscowości Czernichów, to jedna z najstarszych, jedno z najstarszych miast tutaj na Rusi, ma ponad tysiąc lat. Wybraliśmy to miejsce, bo, to, bo właśnie przez ten region prowadzi najkrótsza droga do Kijowa. Do stolicy Ukrainy jest stąd około stu kilometrów. Na granicę z Białorusią czterdzieści. Rozmawialiśmy tutaj z ludźmi, pytaliśmy, czy obawia, obawiają się ataku ze strony Białorusi. No nikt nie chce uwierzyć w taki scenariusz, chociaż niektórzy przyznają, że boją się, że może do, dojść do wojny. Ale trzeba pamiętać, że to zupełnie inny region niż stolica. Tutaj na przykład nikt nie reaguje w negatywny sposób, kiedy mówimy, kiedy, kiedy zadajemy pytania w języku rosyjskim. Sytuacja jest napięta, ale tutaj w mieście nie widać żadnej paniki i mieszkańcy mają nadzieję, że nie będą musieli pójść na wojnę ze swoimi sąsiadami.
Czernichów, Andrzej Wyrwiński, bardzo dziękuję. Poznańska dobroczynna lodówka bije rekordy popularności. Chyba nic w tym dziwnego, skoro każdy może wewnątrz znaleźć smaczne i wciąż świeże danie, które, co jest najważniejsze, nie pójdzie do kosza. A jeśli jeszcze widok takiej lodówki skłoni kogoś do refleksji o tym, ile w ogóle żywności marnujemy, to korzyść będzie podwójna. Sylwia Cybulska.
Tutaj nigdy nie wiadomo, co jest w tej lodówce.
Bo ta konkretna jest dość nietypowa, ale wszystko, co jest w środku, jest świeże i nadaje się do jedzenia.
Są pierogi z kapustą. Nawet y, opisali, że dwudziestego ósmego do trzydziestego y, stycznia data przydatności.
Lodówkę na ulicy Półwiejskiej, głównym deptaku w Poznaniu, ustawił jeden z lokalnych restauratorów.
Stwierdził, że ma jakby dostęp do tylu restauracji, w których to jedzenie jest marnowane, że po prostu można dwie rzeczy zrobić za jednym zamachem. Nie marnować jedzenia i pomóc tym osobom, które są w potrzebie.
Restauratorzy co rano wkładają do niej produkty, których nie udało im się sprzedać, ale jednocześnie wciąż nadające się do jedzenia.
Mamy akurat zupkę pomidorową, jak również makarony różnego rodzaju. Wszystko, co nam się ma zepsuć, to staramy się zapełnić lodówkę, żeby inni mogli z niej, z tego skorzystać.
Lodówka na poznańskim deptaku działa przez całą dobę. Można do niej podejść i po prostu wziąć to, czego się potrzebuje.
Nie każdy jest, ma taką śmiałość, nie każdy chce prosić o pomoc.
Akcja okazała się sukcesem. Przyłączają się do niej zarówno lokale, jak i mieszkańcy.
Teraz były ferie, dużo osób, które podchodziły do lodówki, zostawiały jedzenie po prostu przed wyjazdem.
A niestety marnowanie żywności to wciąż potężny problem. Tylko w Polsce rocznie do kosza trafia prawie pięć milionów ton jedzenia. W sześćdziesięciu procentach odpowiadają za to gospodarstwa domowe.
Poza czynnikami etycznymi, społecznymi, to także czynnik ekonomiczny, czyli tak naprawdę wyrzucamy nasze pieniążki.
Do tego dochodzi degradacja środowiska, bo produkcja jedzenia i jego transport emituje ogromne ilości dwutlenku węgla.
Do atmosfery, a wyrzucać mniej można bardzo łatwo. Wszystko to kwestia nawyków.
Planować posiłki, ponieważ w momencie, kiedy planujemy posiłki, to ułatwia wykonanie pewnych działań, czyli dokonanie zakupów, przeglądanie naszej lodówki.
Podziękuje nam za to środowisko i portfel, a twórcy poznańskiej dobroczynnej lodówki po sukcesie pierwszej planują kolejne. Sylwia Cybulska, Polsat News.
Mamy raptem pięć minut po godzinie szesnastej, a już dziesiątki milionów złotych na koncie. Do tego tysiące wolontariuszy, mimo pogody, na ulicach, dworcach, w centrach handlowych pracujących na poprawę właśnie tego wyniku. No i to, to co chyba najważniejsze, ogólnopolska chęć bezinteresownej pomocy. Trwa trzydziesty finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Weronika Korol już teraz z nami. Weroniko, ta zawartość puszek, co sfinansuje w tym roku?
Warto powiedzieć, że to już ponad sześćdziesiąt cztery miliony złotych, a ile jest w puszkach, tego na razie nie wiadomo, bo wolontariusze rzeczywiście cały czas zbierają, a ta kwota to z aukcji deklarowana już kwota. A w tym roku za pieniądze zakupiony zostanie między innymi sprzęt do leczenia siatkówczaka, ale także sprzęt do diagnostyki wad wzroku, ponieważ orkiestra gra dla okulistyki dziecięcej. I rzeczywiście na ulicach ponad sto dwadzieścia tysięcy wolontariuszy, tysiąc siedemset punktów e, takich sztabów orkiestrowych i cały czas orkiestra gra nie tylko w Polsce, ale też za granicą. Przejrzyj na oczy, to tegoroczne hasło.
Weronika Korol, wszystko na bieżąco w Polsat News. Dziękujemy Ci bardzo, Weroniko. Mamy niedzielę, więc po głównym wydaniu wydarzeń Państwo w Państwie. Dziś mieszkańcy domów przy Luborzyckiej w Krakowie. Od lat walczący nie tylko z zalewającą ich posesję wodą, a także, a może przede wszystkim z bezczynnością urzędników. Teren, w którym mieszkają, nawet przy niewielkich opadach zamienia się w rwący potok. Miasto podobno widzi problem, no ale potrzeby szybkiego rozwiązania jak na razie nie dostrzega.
Woda zbiera się na drodze, przepływa przez cały ogród i wpływa do sąsiada.
W ciągu tygodnia trzy razy ratowaliśmy nasze domy. Trzykrotnie dochodziło do zalań.
Urzędnicy jakie błędy popełnili?
Nie zrobili nic, żeby nam pomóc.
Nie możemy spać spokojnie. Cały czas się obawiamy każdego deszczu. Ktoś zawsze musi zostać na dyżurze i pilnować. Zbiera się woda, czy się nie zbiera woda.
Czyli was poświęcono dla dobra
Tak, poświęcono dorobek naszego życia po to, żeby po prostu um, rozwiązać sobie problem powyżej, a wodę całą wpuszczono na nas i y, dla urzędników to jest wszystko w porządku.
Miasto jak gdyby ma klepnięty papier, a my jesteśmy nadal zalewani.
Jak to jest możliwe, że rząd miasta zaakceptował rozwiązanie, które pogorszyło sprawę?
Szok. I to się dzieje w takim mieście jak Kraków, w którym się urodziłam.
Jeśli urzędnicy wskazują na to, że tak ma być, to zapraszam ich na tydzień w sezonie letnim. Niech tutaj pomieszkają i niech zobaczą, z czym się zmagamy.
Czy da się tak żyć?
Nie da się, na dłuższą metę nie da się, my już jesteśmy na skraju wyczerpania i, i po prostu, no po prostu tak dalej się nie da. No musimy coś, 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 coś z tym zrobić, albo nie wiem, jesteśmy bezradni.
Oglądają Państwo popołudniowe wydarzenia w niedzielę. Nawałka, Michniewicz, Ranieri, Szewczenko i jeszcze kilka innych nazwisk po drodze. Od chwili, gdy z polskiej kadry narodowej zrejterował trener Paulo Sousa. Tygodnie uciekają, baraże o mundial za pasem, a najlepszy piłkarz świata Robert Lewandowski i cała drużyna wciąż nie wiedzą, kto ich przygotuje. Podobno dowiedzą się jutro. Jan Derengowski.
Z tych trenerów.
To jeszcze nie ogłoszenie nazwiska selekcjonera, ale po gali tygodnika Piłka Nożna
Marek Papszun.
Wiemy, że zdobywca tytułu polskiego trenera roku kadry nie obejmie.
Wiadomo, że będzie to misja powierzona na trzy miesiące. Gdyby panu taką propozycję złożono, pan powiedziałby tak czy nie?
Na trzy miesiące?
Tak.
Nie.
To właśnie kwestia długości kontraktu miała doprowadzić do kolejnego zwrotu akcji przy wyborze selekcjonera.
Podejrzewam, że Michniewicz będzie miał krótszy kontrakt niż ten, który sobie zagwarantował Nawałka w tych negocjacjach.
Intensywne negocjacje z wieloma kandydatami trwały od miesiąca, po tym jak z prowadzenia biało-czerwonych niespodziewanie zrezygnował Paulo Sousa.
Dokonałem wyboru, z którego jestem zadowolony i uważam za najlepszy z możliwych. Nowy selekcjoner ma odpowiednie predyspozycje i doświadczenie, by pełnić tę funkcję, a swoją dotychczasową pracą udowodnił, że zasłużył na taką szansę.
Faworytem także piłkarzy przez długi czas był były selekcjoner Adam Nawałka.
Jestem przekonany, że większość by chciała. Chciałaby, bo pamiętają, że współpraca z trenerem Nawałką była dobra. Można szukać innych, ale Nawałka to opcja najlepsza.
Teraz wszystko wskazuje na to, że to Czesław Michniewicz spróbuje poprowadzić biało-czerwonych do awansu na mundial.
Jest trenerem zadaniowcem, który potrafi dobrze przygotować zespół pod konkretnego przeciwnika, który ma doświadczenie barażu.
Czesław Michniewicz w ostatnim czasie trenował Legię Warszawa, ale wcześniej przez trzy lata z powodzeniem kierował kadrą młodzieżową.
Kilku piłkarzy z tej jego kadry młodzieżowej dzisiaj już jest dorosłej reprezentacji. On ich zna, będzie umiał do nich dotrzeć. Kwestia tylko otwarta, jak ułoży sobie stosunki z liderem reprezentacji, najlepszym piłkarzem świata, Robertem Lewandowskim.
Ten, jeśli już zna nazwisko selekcjonera, to odbierając nagrodę tygodnika Piłka Nożna dla Piłkarza Roku niczego nie zdradził.
Pięknie dziękuję za nagrodę Piłkarza Roku i serdecznie Państwa pozdrawiam.
Oficjalną odpowiedź na pytanie, kto poprowadzi biało-czerwonych, poznamy jutro. Jan Derengowski, Polsat News.
Inne rozstrzygnięcie znamy dziś. Rośnie liczba dodatnich testów wśród polskich olimpijczyków. Do tej listy dopisano właśnie Natalię Maliszewską.
Reprezentantka Polski w short tracku przebywa w izolacji. Jej start w igrzyskach w Pekinie stoi pod znakiem zapytania. Maliszewska jest jedną z największych nadziei na medal olimpijski. Kwalifikacje na jej koronnym dystansie pięciuset metrów startują już piątego lutego. Rafael Nadal z rekordowym dwudziestym pierwszym wielkoszlemowym triumfem. W finale Australian Open Hiszpan po ponad pięciogodzinnym pojedynku pokonał Rosjanina Daniła Miedwiediewa, dzięki czemu w klasyfikacji wszechczasów wyprzedził Nowaka Djokovicia i Rogera Federera.
Czas Guendouzi, Guendouzi jeszcze tam przed szansą jest także Bakambu i jest bramka, jest gol Arkadiusz Milik.
Arkadiusz Milik zdobył bramkę dla Marsylii w meczu z Montpellier w jednej ósmej Pucharu Francji. Klub Polaka awans wywalczył dopiero po rzutach karnych.
siedemdziesiąta czwarta minuta Olimpik.
Dziś o dwudziestej pierwszej Lens Przemysława Frankowskiego podejmie Monaco Radosława Majeckiego.
Dimitri Payet pewnie w swoim stylu i Olimpik się najlepszej.
Transmisja w Polsacie Sport. Niespodzianka w Plus Lidze. W osiemnastej kolejce Luk Lublin pokonał trzy do zera Projekt Warszawa.
Nie tylko u nas pogoda szaleje. Wschodnie wybrzeże Stanów Zjednoczonych zaskoczyła największa od czterech lat zamieć śnieżna. Wichury są tak silne, że ponad sto tysięcy ludzi nie ma prądu, a sześć tysięcy lotów uziemiono. Jest w tym wszystkim mała grupa zadowolonych. W nowojorskich parkach, proszę sobie wyobrazić, najmłodsi zobaczyli sanki. Joanna Dressler.
To nadmorski kurort Hamptons koło Nowego Jorku, który słynie z plaż i luksusowych posiadłości. Dziś trudno cokolwiek tam zobaczyć. Burza śnieżna, która przechodzi przez wybrzeże, tak ograniczyła widoczność. To zaś wybrzeże w okolicach Bostonu, gdzie ocean przeniósł kilkumetrowe fale, a w głębi lądu rekordowe opady śniegu, siedemdziesiąt centymetrów w ciągu kilku godzin. To więcej niż pada tu zwykle przez miesiąc.
Some communities in the southeast could get as much as thirty inches of snow.
Są takie miejsca na południe od Bostonu, gdzie może spaść około osiemdziesiąt centymetrów śniegu.
Boston and other coastal communities could get about two feet.
O ile opady będą przechodzić, to wiatr spowoduje wyjątkowo trudne warunki na drogach.
While the storm may be moving out tonight, that
Wiatr wiejący z prędkością ponad stu trzydziestu kilometrów na godzinę pozbawił prądu stu dwudziestu tysięcy mieszkańców tylko w okolicach Bostonu, a front przechodzi przez dziesięć amerykańskich stanów, od Virginii po Maine. Na tych zdjęciach satelitarnych widać, jak potężne są te masy przenoszące śnieg. Nie zabrakło i takich śmiałków, ale większość mieszkańców bała się wychodzić z domów.
Jest okropnie, więc nie chciałbym dzisiaj jechać samochodem. Miło jest pospacerować w tych trudnych warunkach.
Po opadach przyjdą kilkunastostopniowe mrozy. Burza śnieżna oszczędziła Waszyngton i Baltimore i przesuwa się nad Kanadę, gdzie też władze spodziewają się rekordowych opadów.
Odśnieżałem całą noc. Najpierw padało mało, teraz jest burza śnieżna, która raczej szybko nie odpuści.
Tysiące lotów odwołano nie tylko w Bostonie, ale też w Filadelfii i Nowym Jorku. Tak wygląda zwykle zatłoczony Times Square.
W Nowym Jorku są największe opady od czterdziestu czterech lat i dwucyfrowe mrozy.
To jest bardzo poważna burza śnieżna, która może spowodować warunki zagrażające życiu.
Nie jest tak źle, jest tak jak zwykle w Minnesocie.
Grunt to zachować dystans. Joanna Dressler, Wydarzenia.
Z pewnością są Państwo ciekawi, co w nadchodzących godzinach u nas. Ksenia Chlewicka, Pogoda Wydarzeń dwadzieścia cztery. Witaj.
Dzień dobry.
Kiedy wiatr zacznie słabnąć?
Tu mam bardzo dobre informacje, bo już dzisiaj w nocy będzie zdecydowanie słabszy. Co prawda we wschodnich dzielnicach nadal może silniej zawiać do dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę, ale jutro no, poza wschodnimi dzielnicami będzie już raczej słaby i umiarkowany. To jest ta najważniejsza informacja, ale Polska niestety tak jak dzisiaj nadal będzie pod wpływem układu niskiego ciśnienia, który przemieścił się z nad Norwegii nad terytorium Łotwy. Jutro przemieści się dalej nad zachodnią Rosję, ale niestety to właśnie on będzie miał dominujący wpływ na pogodę w Polsce. Stąd duże zachmurzenie i spora szansa na przelotne opady. Przed nami na ogół bardzo pochmurna noc z silnym wiatrem jedynie we wschodnich dzielnicach, tam wspomniane dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Opady do północy będą mieszane, deszczu ze śniegiem. Natomiast po północy będzie już raczej prószyć sam śnieg. Najchłodniej przy przejaśnieniach w Zakopanem. Tam na termometrach minus osiem stopni, poza tym minus trzy stopnie w Suwałkach, minus dwa w Białymstoku, w centrum Warszawa, Łódź minus jeden i zdecydowanie cieplej, chociażby w Kołobrzegu, bo tam nawet dwa stopnie, chociaż temperatura odczuwalna będzie jednak nieco niższa. Na drogach tam, gdzie pojawią się przelotne opady i też silniej zawiedzie, zawieje bardzo niebezpiecznie, także uważajmy. Natomiast jutro więcej przejaśnień zobaczymy jedynie w Gdańsku. Tam nie powinno padać, w Wielkopolsce dwa stopnie, w Poznaniu, w Suwałkach chłodniej, minus jeden, ale szansa na przejaśnienia i tam powinien popruszyć śnieg. Warszawa opady mieszane, jeden stopień, Rzeszów jeden stopień, Kraków nawet dwa, Zakopane będzie białe, minus dwa stopnie. Natomiast Dolny Śląsk klasycznie najcieplejszy, nawet trzy stopnie, chociaż niestety pochmurny. A więcej informacji pogodowych zawsze w aplikacji Pogoda Interia.
I tak będzie, proszę Państwa, wyglądał ostatni dzień stycznia, formalnie pierwszy dzień ferii dla kolejnych regionów. Ksenia Chlewicka, Pogoda Wydarzeń dwadzieścia cztery. Bardzo Ci dziękuję. I Państwu także dziękuję. Za, na główne wydanie niedzielnych wydarzeń zapraszam w imieniu Katarzyny Zdanowicz. Spokoju na tę ostatnią część weekendu i do zobaczenia.